Jesteśmy na końcu biegu Wisły pomiędzy gdańskim Świbnem a Mikoszewem. Tutaj rzeka zwalnia, zanim zniknie w morzu. Kilka mroźnych dni wystarczyło, by na powierzchni pojawił się śryż, czyli pierwsze stadium zamarzania rzeki. Lód i śnieg nie zatrzymują się jeszcze na stałe, a płyną i powoli się zbierają. Ten obraz diametralnie zmienia rzekę, którego lodowa pokrywa zajmuje znaczną część ujściowego odcinka Wisły. Na wodzie widać lodołamacze. One nie pracują, ale są w gotowości. Przy takim mrozie łamanie lodu nie ma sensu, gdyż za chwilę rzeka zamknęłaby się ponownie. Decydujący będzie nie mróz, ale odwilż, kiedy to lód ruszy z nurtem i zacznie się prawdziwy test dla ujścia Wisły. Bo na rzece najwięcej dzieje się wtedy, gdy lód puszcza. Taki był między innymi początek powstania Wyspy Sobieszewskiej czy Wyspy Stogi. Więcej na kanale YouTube Stary Ziomek i Morze.